A tak naprawdę ja bym chciał opowiedzieć troszeczkę o grupie najzamożniejszych Polaków, oczywiście takiej, do której nam się udało dotrzeć. Jak <clears throat> Państwo pewnie wiedzą z najnowszej reklamy jednej z instytucji finansowych, jest dobrze i będzie lepiej, czyli Polacy się bogacą. I wynika to zarówno z danych GUS-u, jak i również z badań prowadzonych wśród Polaków. Ważne jest to, że średni, przeciętny Polak się bogaci. Ostatnie dane pokazują, że jest 11% wzrost płac, ale czy też się bogacą ludzie najzamożniejsi, ci, których de facto stać na zakup mieszkań i domów? Otóż średnia płaca w Polsce wynosi obecnie 2000 zł netto na rękę, bo my się posługujemy tym, co Polacy mają, a nie to, co dostają i jakie podatki płacą, ile z tego idzie na ZUS. W ciągu ostatnich 10 lat to wzrosło i to znacząco, natomiast tak zwany dochód rozporządzalny, czyli to, ile mają na utrzymanie na bieżące życie, wcale nie wzrósł tak dramatycznie, to znaczy wzrósł on o około 60%. Ale najciekawsze rzeczy, które myślę Państwa zainteresują, dotyczą tak naprawdę tego, kim są ci nasi konsumenci. Tak jak powiedziałem na początku, żeby dobrze, skutecznie coś sprzedać, takim produktem jest również mieszkanie, trzeba takiego konsumenta poznać. I ja postaram się Państwu kilka takich ciekawych charakterystyk przedstawiciela polskiej klasy średniej, bo tu nie można mówić o takim naprawdę zamożnym Polaku, o takim portrecie, jak sobie myślimy, z Europy Zachodniej, bo niestety nasze zarobki, również zarobki najbogatszych Polaków, trochę pozostają w tyle za Europą Zachodnią. Po pierwsze 3/4 osób, a w naszej drugiej fali wpadło już 80% osób, to są osoby z wyższym wykształceniem. Dla przypomnienia, w polskiej populacji jest około 11-12% ludzi z wyższym wykształceniem. Co prawda Polacy się kształcą, bo mamy w Polsce najwięcej studentów, nie tylko na głowę, ale w ogóle relatywnie rzecz biorąc, bo u nas studiuje 2 miliony osób i to jest rekord, więc w niedługim czasie pewnie średnią Unii Europejskiej dogonimy. Czyli w całej populacji 11%, w naszej grupie tych zamożniejszych to jest 3/4 z wyższym wykształceniem. Przede wszystkim 30-40-latkowie i tutaj nie trzeba się dziwić, znaczy to są osoby, które już założyły rodziny, które już wystartowały w swojej karierze zawodowej, życiowej, wobec tego i osiągnęły już pewien status zawodowy. I te osoby mają głównie pieniądze. To są osoby pracujące lub posiadające firmy. Znacząca część posiada własną działalność gospodarczą lub jest partnerem, współwłaścicielem jakiejś firmy. Gdzie i jak mieszkają? I to są deklaracje respondentów. Około 40% ma swój własny dom, willę, segment. Z tym, że w większości, bo analizowaliśmy to też geograficznie, w większości to nie są wcale domy na wsiach, tylko raczej miejscowości wokół dużych aglomeracji lub wręcz obrzeżne dzielnice dużych aglomeracji. Spora część mieszka również oczywiście w blokach Myśmy rozdzielili niestrzeżone, strzeżone osiedla lub kamienice, na przykład w centrach miast. Natomiast bardzo fajnie się rozkładają wielkości tych mieszkań. Przeciętne polskie mieszkanie, nie licząc domów na wsiach, które są dosyć duże, ale gdyby licząc tylko miasta, to przeciętne polskie mieszkanie liczy około 40 metrów kwadratowych, 40-45 metrów kwadratowych. Wśród tej zamożniejszej grupy no to jest o 70% większe mieszkanie, czyli średni metraż mieszkania, nie licząc domów, to jest około 70-69 metrów. Natomiast domy tutaj nam wpadły dosyć duże, bo wydaje mi się, że 180 metrów to chyba już jest raczej z tych większych domów. Przeciętny chyba jest około 100-120 metrów. Druga ciekawa rzecz to jest to, jak obecnie mieszkają, to jest bardzo silnie związane z dochodem. I to akurat nas zaskoczyło, bo takie analizy wykazały, że wystarczy mieć 100 zł netto dochodu więcej i jest bardzo silna korelacja, czyli związek pomiędzy wielkością mieszkania. Każde 100 zł więcej to jest 1 metr większe mieszkanie. I z naszych pytań, które częściowo tu pokażę, które żeśmy zadawali, okazuje się, że osoby, które zarabiają powiedzmy 10 tysięcy złotych, a mieszkają w 60-metrowym mieszkaniu, to 70% z nich planuje w ciągu roku, dwóch zmienić mieszkanie na większe. Czyli jakby dążą do tego związku, żeby wielkość mieszkania podążała za dochodem. Natomiast zaskoczyło nas aż 1/3, to jest bardzo dużo, rozważa w ciągu najbliższego roku. Planuje. Oczywiście z planów może nic nie wyjść, bo gdy ludzie mówią, że coś kupią, to mówią, a nie, że kupią. My to wiemy z naszych badań. Natomiast przyjmujemy, że z deklaracji około połowy osób, z tych, co deklarują, zazwyczaj spełnia swoje marzenia, czy też swoje plany. Przeliczenie, patrząc na te dane, które były na początku prezentowane o wielkości oddanych mieszkań do użytku nowych, to gdyby sobie to przeliczyć, że jest, tu była prognoza, że będzie około 180 tysięcy mieszkań, nie wiem na ile się ona sprawdzi, to ta grupa odpowiada za 30 do 40% zakupów nowych mieszkań. Gdyby sobie w prosty sposób przeliczyć liczebność tej grupy i ich deklaracje oczywiście, bo tak jak mówię, nie zawsze deklaracje się spełniają. Bardzo Państwu dziękuję.